Cześć, jestem Kamil i naprawiam stary dębowy krzyż. Przyszedł czas na impregnację. Najpierw wyrównałem podstawę krzyża i go dokładnie odkurzyłem. Kupiłem najlepszy olej, przynajmniej tak mówi mój tata, i zacząłem malować. Niestety okazało się, że źle go wymieszałem i cały kolor został na dnie. Myślałem, że potrząsanie puszką wystarczy, ale okazało się, że nie. Szkoda gadać. Ale może i dobrze, bo ten kolor był obmierzły. Musiałem wydać kolejne sto osiemdziesiąt złotych i kupić jeszcze jeden olej, tym razem bezbarwny. Pomalowałem łącznie trzy razy i pięknie wydobył on kolor drewna, ale jest to tak ciemne, że te literki to ja chyba wypalałem na marne, bo praktycznie ich nie widać. Pomalowałem na brązowo ten metalowy stelaż, którym połączę krzyż, i użyłem farby młotkowanej, która jest moim odkryciem tego roku. To znaczy, że po wyschnięciu jej powierzchnia jest nieregularna jak po uderzeniach młotkiem. Słyszeliście o czymś takim? Super! Złożyłem krzyż w całość i przykręciłem śrubami, nawiercając wcześniej otwory, żeby drewno nie pękało. Już teraz muszę tylko przymocować Jezusa do krzyża i jakoś to postawić i wmurować. No ale pozostaje pytanie jak?